Tu Słodka Maja L P S T V. E, postanowiłam zrobić taką serię jak Dziennik Jacoba. Jest to y, osiemnastolatek, który został porzucony przez swojego najlepszego przyjaciela, który zaczął, y, y, zaczął przy-, kolegować się z jakąś mm, grupką ludzi, którzy nie powinni się z nim kolegować. Y, oraz miał dziewczynę i w ogóle. Y, napisałam to wszystko własnoręcznie, wymyśliłam, więc mam nadzieję, że Wam się spodoba. To zaczynamy. Kiedy byli w przedszkolu, podstawówce i ś-, szkole średniej, Billy był kujonem i najlepszym przyjacielem Jacoba. Pomagał mu we wszystkich przedmiotach. A gdy poszli na studia, wszystko się zmieniło. Billy odszedł od Jake'a i zaczął, no, no, zamiast okularów nosił soczewki. Zaczął yy, na-, zadawać się z jakąś bandą ludzi. Miał dziewczynę i w ogóle. Jake nie mógł tego wytrzymać, więc powiedział: no ale sobie ropuchę wybrałeś. Powiedział tak do dziewczyny Billy'ego. Wtedy się zaczęło. Zaczęli się tłuc i okładać. No, Jacob przegrał. Wte-, I wtedy przyszedł dyrektor i powiedział: do, na dywanik. A gdy wrócili, Billy zaczął wyzywać Jake'a za to, co on zrobił. Jacob mówił, że przecież to jego wina. No zobaczcie. Jake po starciu z Billym. To jest pierwsza część dzienniku Jacoba. Będą to takie krótkie filmiki. Eee, i będzie jeszcze druga część i trzecia część, ale to jest pierwsza część i, y, możecie y, obejrzeć sobie, y, bo to będzie historia o osiemnastolatku. No, więc ja już szykuję drugą część tego dziennika i zapraszam na kolejne części. A jeśli się podobało, dajcie lajka, suba, no, bo dążymy do stu subskrypcji. Pa!